Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło powitać Państwa na kolejnym spotkaniu w ramach cyklu Środy Literackie. To spotkanie jest dla nas wyjątkowe ze względu na powód tego spotkania. Publikację, którą możecie Państwo tutaj dzisiaj zobaczyć, Zaufany sztabowiec Piłsudskiego, Historia życia Stanisława Nilskiego-Łapińskiego. Zanim więcej na ten temat, przekażę głos pani wicedyrektor Książnicy Podlaskiej imienia Łukasza Górnickiego, pani Dorocie Łuckiewicz.
Ja również witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejsze spotkanie i promocja książki jest kolejnym wydarzeniem organizowanym przez Książnicę z okazji setnej rocznicy odzyskania niepodległości. Książka wydana przez nas opowiada historię regionalną, wpisuje się w misję, jaką pełnimy, popularyzując twórców regionalnych i historię regionalną. Niepodległość miała różnych bohaterów. Najczęściej znamy tych, o których uczymy się, prawda, w szkole, czy o których się dużo mówi. Ale też było wielu bohaterów nieznanych albo mało znanych, znanych w środowiskach regionalnych, lokalnych i jednym z takich bohaterów jest właśnie ten, któremu poświęcona jest ta publikacja. Także mam nadzieję, że dzisiejsze popołudnie będzie dla Państwa taką bardzo przyjemną wędrówką przez historię Polski.
Dziękuję bardzo pani dyrektor. Bardzo przede wszystkim dziękuję Państwu. Jestem zaszczycony, że tak licznie przyszliście, poświęciliście swój czas. Dziękuję bardzo Książnicy Podlaskiej, bo mając materiały o Stanisławie Nilskim-Łapińskim, zwróciłem się do kilku instytucji kulturalnych w naszym województwie i tak naprawdę od razu i najszybciej odpowiedziała pozytywnie Książnica, że w roku stulecia odzyskania niepodległości jest to doskonały również wpisujący się w ich misję temat. Praca była bardzo wielką przyjemnością. Mniej więcej rok wcześniej zacząłem finalizować temat. Profesjonalna pomoc ze strony Książnicy, edytorska, graficzna, korekcyjna, chęć wydania tej książki i efekt dzisiaj mamy, z czego się bardzo, bardzo cieszę.
Dziennikarz, publicysta i konferansjer. Przez wiele lat związany był z Polskim Radiem Białystok i TVP3 Białystok. Autor i współautor kilku książek, m.in. Wojna mocarstw, Podlasie 1914-1915, Bielsk 1915, Zapomniana bitwa czy Białostoczanie XX wieku. Obecnie redaktor naczelny Medyka Białostockiego i wykładowca PR na studiach menedżerskich. Panie i panowie, pan Marcin Tomkiel.
Marcin, powiem Ci szczerze, że pierwszy raz spotkałam się z nazwiskiem Stanisława Nilskiego-Łapińskiego w momencie, kiedy ukazała się Twoja książka. A kiedy Ty zetknąłeś się z tą postacią po raz pierwszy?
Ja jestem rodowitym łapiakiem. Na Podlasiu moja rodzina mieszka od 500 lat. Tak mi się udało ustalić, mam to potwierdzone w dokumentach. Jak nastąpił wiatr zmian, przełom lat 80., 90., to rozpocząłem naukę w miejscowym liceum ogólnokształcącym w Łapach. I wtedy w roku 88 żyli jeszcze ostatni przedstawiciele pokolenia legionistów, pokolenia żołnierzy Polskiej Organizacji Wojskowej, ci lokalni, którzy powiedzieli, czując już ten wiatr zmian, że była taka postać wywodząca się z tego miasteczka i że była to postać jedna z najwybitniejszych, najbardziej zasłużonych w odzyskanie niepodległości, a kompletnie, ale to kompletnie zapomniana. No pamiętajmy, że cała elita obozu sanacyjnego i Piłsudczycy przez 45 lat raczej się o nich albo nie mówiło, albo mówiło się źle. Rodzina była przestraszona, z tego co wiem, bo świętej pamięci pani Danuta Skipko, która mnie bardzo inspirowała, żeby napisać o nim, przechowała od kuzynów taką dużą tekę, dziedzictwo ze zdjęciami, które tu część Państwo widzicie, z dokumentami rodzinnymi. No i to mnie motywowało, że rzeczywiście coś z tego może być. I ja, słuchając takiej ostatniej woli tego odchodzącego wtedy pokolenia, jako ten młody, naiwny człowiek postanowiłem, że napiszę taką książkę, a może nawet pracę magisterską, bo rozważałem, że pójdę na jakieś studia historyczne. Nie wiedziałem kompletnie, na co się porywam. To były czasy przedinternetowe, materiałów nie było zupełnie, nie można było wejść na stronę archiwów i sobie po prostu takie materiały ściągać. Ale po kilku latach różnych kwerend, wyjazdów, badań zaczęło mi się to w pewną całość układać. Tych materiałów przybywało. Ja rzeczywiście napisałem pracę magisterską. Chcę Państwa uspokoić, że to nie jest przedruk pracy magisterskiej, tylko zupełnie inna książka, uzupełniona o wiele innych materiałów.
Właśnie chciałam powiedzieć, że ta historia chyba mocno musiała w Tobie drzemać, bo od wydania pracy, od ukazania się pracy magisterskiej troszeczkę czasu minęło i ten temat chyba ciągle za Tobą jednak chodził. Bo kiedy rozmawialiśmy, to wiem, że mimo upływu kolejnych lat Ty ciągle gdzieś tam szukałeś tych materiałów, ciągle się na nie natykałeś.
Ja mam bardzo dużo rodziny, znajomych w Stanach Zjednoczonych i jak jeździłem sobie tam odwiedzać ich turystycznie, a w wakacje pracując, jak to było 20 kilka lat temu i później, to cały czas ten Nilski Łapiński nie pozwalał mi o sobie zapomnieć i poświęciłem kilka dni na kwerendę w Instytucie Piłsudskiego w Nowym Jorku.
No i to był strzał w dziesiątkę, ponieważ co prawda panował tam ogromny bałagan, te wszystkie dokumenty były przemieszane, rozsypane, siedziała miła, sympatyczna pani, która nie była profesjonalną archiwistką, ale była bardzo uczynna i ja po tych kilku dniach spędzonych w tym Instytucie Piłsudskiego znalazłem kilka takich perełek, między innymi raporty odręcznie pisane przez tegoż Nilskiego-Łapińskiego do marszałka Piłsudskiego, do Belwederu, na przykład z Powstania Wielkopolskiego. No i to mnie też uskrzydliło do tego, żeby nie spoczywać na laurach i żeby szukać dalej i szukać dalej. I tak po kilku latach zadzwonił do mnie lokalny nauczyciel historii, że widział w internecie przez dom aukcyjny wystawioną książkę Legionisty, w której to książce jest cały rozdział napisany przez Stanisława Nilskiego-Łapińskiego poświęcony artylerii. No, byłem zaskoczony, skontaktowałem się z tym domem aukcyjnym, ale życzyli sobie za tę książkę 2000. Nie było mnie na to stać. Targowałem się jak lew. Skończyło się na tym, że jak im nie dawałem spokoju, żeby na odczepkę, to skserowali mi za 150 zł cały ten rozdział i otrzymałem wysyłkę kserówkę i też był to kolejny taki niesamowity materiał kreślony ręką Nilskiego-Łapińskiego z pięknymi wykresami, szkicami itd., itd. Potem w epoce tej już internetowej coraz to pojawiały się jakieś nieznane wcześniej zdjęcia, a to jakieś pojedyncze dokumenty, karteczki i to trwało, trwało, trwało. Kiedy zbliżało się to stulecie niepodległości, to wiedziałem, że albo teraz, albo już nigdy, że już nie będzie tak dobrej okazji. Stąd też wielka determinacja i stąd też nasze wspólne dzieło z Książnicą, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony, że ukazała się i zmaterializowała ta idea.
Ja się zastanawiam, czy jest w tobie taka przekora, czy też upór, bo spośród szeregu postaci, które jednak walczyły o niepodległość naszej ojczyzny, ty wybrałeś tę taką, która była zapomniana. Dlaczego akurat to? Czy to rzeczywiście to niedocenienie przez historyków było tym impulsem dla ciebie?
Oczywiście po części z przekory, z lokalnego patriotyzmu, że to Łapiak, ale z drugiej strony to trochę moja taka rzeczywiście przekorna dusza, bo uważam, że jak pisano o Piłsudskim przez ostatnie 25 lat i dużo się ukazało fajnych materiałów, ale o jego najbliższym otoczeniu wciąż jest mało. Przecież to nie jeden Piłsudski przywrócił nam tę niepodległość. Już pomijam, że i Obóz Narodowy, Dmowski i inni, i Paderewski, ale on był otoczony jakimiś ludźmi, którzy byli jego najbliższymi współpracownikami. I jednym z nich właśnie jest Stanisław Nilski-Łapiński. W tym roku też w Książnicy było spotkanie autorskie z Katarzyną Drogą, która opisała żonę marszałka Aleksandrę Szczerbińską, Piłsudską, pochodzącą z Suwałk.
Nie wiem, czy wszyscy Państwo wiedzą, ale to, że kobiety w Polsce otrzymały jako pierwsze w Europie głosy wyborcze, zawdzięczamy Aleksandrze Piłsudskiej, bo to ona namówiła marszałka na to. I to są takie smaczki pokazujące, że te najbliższe otoczenie wpływało i podejmowało takie decyzje, które są historyczne, ważne dla nas wszystkich w naszym życiu. Stąd też bardzo mnie to motywowało, żeby zobaczyć, zajrzeć w głąb relacji Piłsudski i jego współpracownicy, a że rodowity Podlasianin był tą jego zaufaną postacią, no to myślę, że jest tego wart i przywrócenia pamięci o nim.
Ty piszesz o Nilskim Łapińskim jako o zaufanym sztabowcu, jako jednym z najbliższych współpracowników Piłsudskiego. Dlaczego i jak to w ogóle możliwe, że my wiemy o nim, czy wiedzieliśmy o nim tak mało, że historia czy historycy może nie tyle o nim zapomnieli, ale gdzieś historia też życia tego człowieka zeszła na drugi plan. Powiem Ci, że bardzo mnie poruszyło to takie sformułowanie, którego użyłeś wobec współpracowników Łapińskiego. Ty mówisz tutaj o zmowie milczenia.
W szczegółach powiem o niektórych tych postaciach. Mamy na tych zdjęciach słynnego adiutanta Wieniawę Długoszowskiego, tego, który powiedział, że wjeżdżając na koniu do knajpy, że skończyły się żarty, a zaczęły się schody. To była bardzo barwna postać, bohema artystyczna, przyjaźnił się z poetami, artystami II Rzeczpospolitej. On był od Nilskiego Łapińskiego starszy o 10 lat. Natomiast w sferach wojskowych no i wiek, i ranga jednak determinuje to, kto ma coś do powiedzenia. Tak samo kilku tych wybitnych typu Kazimierz Sosnkowski czy Edward Rydz-Śmigły, z którymi Nilski Łapiński w Legionach współpracował i był adiutantem pułkowym Rydza Śmigłego. Był bardzo młodym chłopakiem wtedy, no i musiał siedzieć w szeregu w swoim miejscu. A to, że tragicznie los jego się potoczył, że zmarł mając te zaledwie 31 lat, nie miał rodziny, nie miał potomstwa, które mogłoby kultywować pamięć o nim, sprawiło, że jego koledzy, którzy byli potem w II Rzeczypospolitej premierami, ministrami, dyplomatami, generalicją, pisali wspomnienia, a jak wiadomo, w wieku starszym każdemu włącza się kombatanctwo, czyli ja, egocentryzm, to ja zrobiłem, dzięki mnie. Natomiast jak ktoś nie żyje od lat 20, to niestety nikt o jego legendę nie dba. Dzisiaj mówimy o PR. I to jest tak naprawdę główny powód jeszcze czasów przemilczenia jego pokolenia i jego kolegów, bo ja przewertowałem kilkadziesiąt pamiętników wspomnień legionistów i znajdowałem zwykle jedno, dwa zdania, a na przykład siedzieli razem rok w obozie internowania i nie poświęcili mu za wiele czasu, ale na przykład Felicjan Sławoj Składkowski, słynny w II Rzeczypospolitej i premier, napisał we wspomnieniach, że kolega Łapiński to człowiek obdarzony niezwykłymi talentami i na pewno zajdzie w życiu bardzo daleko, bo go portretował Nilski Łapiński w tym Beniaminowie.
Kolejny kolega Łapińskiego, Stefan Starzyński, ostatni prezydent Warszawy i jego brat Roman, razem byli w Legionach, też bardzo pozytywnie się o nim wyrażał, natomiast wszyscy znamy Stefana, a Roman był na przykład w 30 latach dyrektorem Polskiego Radia. To byli wszyscy jego koledzy, ale niestety o dziedzictwo, o spuściznę o nim nie zadbali. Natomiast z drugiej strony, proszę Państwa, jeżeli przez Legiony przewinęło się około 40 tysięcy nastawionych patriotycznie, świadomych Polaków, a duża część zginęła, no to oni nawet fizycznie nie zdążyli opisać każdego z nich, bo druga wojna światowa sprawiła, że zabrakło tego czasu. Dwa, okres PRL-u, 45 lat, tak jak mówiłem na początku, zapomnienia i strachu przed ujawnianiem takich osób też zrobił swoje. Pewne pokolenie odeszło bezpowrotnie, bało się opisywać czy wznawiać takie postaci i chyba to jest odpowiedź na twoje pytanie.
Wspomnieliśmy też o tym, że Nilski Łapiński to postać tragiczna. Nie zginął podczas walk, zmarł w wieku 31 lat. Został pochowany we Lwowie, czyli dzisiaj poza granicami tej ukochanej ojczyzny, o której wolność walczył. Pytam Cię o to, bo wiem, że Ty ten jego grób widziałeś, byłeś i ta scena, którą zaraz, mam nadzieję, Państwo również o tym usłyszycie, którą mi przywołałeś, zrobiła na mnie takie bardzo przygnębiające wrażenie jednak.
No, tragizm jego losu polega na tym, że właśnie umiera bardzo młodo, w wieku 31 lat, nagle i proszę Państwa, 7 lat na frontach, cała pierwsza wojna światowa, ranny kilkukrotnie, raz postrzelony w pierś, gdzie był uznany za zmarłego i pisze w rozkazie Kazimierz Sosnkowski, że do panteonu polskich bohaterów poległych za ojczyznę dopisuje nazwisko kompanijnego tam któregoś baonu pierwszej kadrowej Nilskiego, po czym Nilski po pół roku pojawia się przed swoim dowódcą Marianem Kukielem żywy, jest konsternacja. Naprawdę on kosie uciekał wiele razy, po czym w odrodzonej wolnej Polsce, gdzie już wszystkie te granice, o które on osobiście walczył, są wyklarowane, no umiera i to w jaki sposób? Jest wykończony jego organizm, szkarlatyna, którą zaraża się od dziecka znajomych, przy tym gościec stawowy, jakieś tam zakażenia w organizmie i nie odratowali go. W szpitalu w Poznaniu umiera nagle, niespodziewanie. Tutaj też macie Państwo na którymś ze slajdów telegram bardzo lakoniczny, jaki ojciec Tomasz Łapiński otrzymał w Łapach, że pański syn zmarł dzisiaj po prostu nagle, niespodziewanie w szpitalu garnizonowym w Poznaniu o 8:30.
No i to jest ten właśnie tragizm tego losu, a Lwów. On został dwukrotnie pochowany, bo on jak zmarł nagle, no to został pochowany w Poznaniu, na cmentarzu garnizonowym, a potem ta śmierć odbiła się echem w Polsce, bo ja przejrzałem wszystkie gazety ówczesne. Natomiast taka refleksja przyszła po 10 latach ponad, bo w 1934 roku Antoni Jakubski, jego kompan z walk o Lwów z listopada 1918 roku, przypomniał sobie o nim i postanowił go upamiętnić, przenosząc go na już powstały wtedy cmentarz Ornąt Lwowskich jako jednego z dowódców, bo on w tym Lwowie był zastępcą komendanta i szefem sztabu. I odbył się tam pogrzeb bardzo uroczysty z ceremoniałem generalskim, transmitowało tę uroczystość Polskie Radio na antenie ogólnopolskiej, a jedną z ulic Rada Miejska nazwała imieniem Nilskiego Łapińskiego w 30. latach. Natomiast po kilku latach wybucha II wojna światowa. Zawierucha polityczna sprawia, że Lwów jest poza macierzą. W roku 1970 na cmentarz Ornąt wjeżdża czołg i po tych wszystkich nagrobkach przejeżdża, także zostaje tam jedna wielka miazga, a na miejscu grobu Nilskiego Łapińskiego powstała droga asfaltowa. Także smutny rzeczywiście widok. Ja byłem w 99 roku. Wtedy stał taki krzyż metalowy, zardzewiały, zapożyczony, widać po jakimś poprzednim, wcześniejszym pochówku i nie było śladu. Natomiast ta Polonia, która tam, znaczy przepraszam, to nie Polonia, bo oni tam tak naprawdę mieszkali od urodzenia, ale to miejscowe towarzystwo opieki nad tym cmentarzem i Polacy wiedzieli, kto to jest i to doskonale wiedzieli, jak ja tam stawiałem znicz na jego grobie. Opowiadali nawet jakąś tam historię, bo tam stał przepiękny granitowy pomnik w kształcie skrzydła huzara, ale on został właśnie w 70 roku zniszczony. Teraz jest już zupełnie inaczej, jak będziecie Państwo, to polecam. Stojąc przodem głównie do frontu właśnie cmentarnego, jest po lewej stronie miejsce, gdzie są z dużym napisem upamiętnieni lotnicy amerykańscy, którzy pomagali wtedy Polakom, a poniżej nich w tym panteonie dowódców jest pochowany Stanisław Nilski-Łapiński. Jest to fajny grób współczesny, ale już nie nawiązujący do tego skrzydła huzarskiego. Natomiast no, pamięć o nim tam jest, ale z drugiej strony tak wybitni badacze Lwowa, miłośnicy Lwowa i cmentarza Łyczakowskiego, jak profesor Stanisław Nicieja, opisał go w książce jako Wielkopolanina. I to jest też dla mnie takie zaskakujące, bo jakaś zmowa panuje taka też błędów, pomyłek, wprowadzania w błąd wokół tej postaci i w wielu miejscach, czy w Wikipedii jest bardzo dużo błędów i ja tak nawet w tym muzeum w Sulejówku poświęconym legionistom też były straszne herezje na jego temat wypisane i wysłałem maila, to po pół roku troszkę go poprawili, ten jego biogram, ale wciąż jest jakoś tak dziwnie wokół niego dużo nieprawdy i mylących takich informacji.
To są te błędy. Mhm.
Ja się do tego w 100% przyznaję, że ona jest pisana Z trochę uwielbieniem, fascynacją Łapińskim i celem jest spopularyzowanie jego osoby, a powiedzmy zadaniem chociażby kolegów profesjonalnych historyków z naszego Wydziału Historyczno-Socjologicznego jest szukanie takich dokumentów i odpowiedzi. Ja wbrew pozorom w kilkunastu miejscach zamieściłem krytyczne opinie o nim jego kolegów i z Powstania Wielkopolskiego, i z okresu walk o Lwów. Kapitan Antoni Jakubski między innymi bardzo, ale to bardzo krytykował go jako zamkniętego w sobie mruka, jako uparciucha, który narażał krew żołnierską i wypuszczał na cytadelę do ataków w kółko młodych tychże właśnie Polaków, którzy ginęli masowo i tylko dzięki uporowi Nilskiemu tak się działo. I on to wprost pisze i w kilku miejscach zamieszczam takie krytyczne opinie, które znalazłem. Gdybym znalazł ich jeszcze więcej, to naprawdę nie miałbym z tym problemów, ale nie ukrywam, że tendencja tej książki ma wymiar raczej pro niż krytycznie nastawiony do jego postaci. Jeden z biografów Piłsudskiego wynalazł, i to już kilkanaście lat temu, dokument znany teraz powszechnie, na którym to Józef Piłsudski występuje w roku 1899 jako kupiec z Łap. Chodziło o to, że zakochał się w mężatce, która była wyznania luterańskiego. Piłsudski do religii miał dość taki, nazwijmy to, specyficzny sposób i traktował ją raczej z dystansem, ale żeby zalegalizować związek, to w Paproci Wielkiej pod Łomżą u pastora, który mieszkał w Łapach formalnie, zawarł ten związek małżeński. I tutaj mamy trop. A okazuje się, że wtedy Nilski-Łapiński już jako dziecko zjechał z tym ojcem z tej Warszawy do Łap, a według przekazów mieszkańców, które ja usłyszałem, zbierałem, to było prawie że płot w płot. Ten dom, w którym Piłsudski wynajmował mieszkanie, a dom rodzinny Nilskiego-Łapińskiego. I myślę, że to nie jest przypadek, że ta fascynacja już dziecka, który słuchał jakiegoś kosmicznego pana o tym, że na Syberii był, że walczył z caratem, który przyjechał nie wiadomo skąd, jest jakimś rewolucjonistą, kolportuje jakiegoś robotnika, to musiało wpłynąć na takiego małego chłopaka, ale też na społeczność, która liczyła wtedy kilka tysięcy mieszkańców, ogromny warsztat, depo powstał, robotnicy, inżynierowie z całego świata ówczesnego Rosji carskiej, bo Bronisław Szwarce pracował w Łapach, a potem został zesłany na Syberię i był przewodnikiem duchowym Piłsudskiego. I tu mamy kolejny trop potwierdzający, że ten Piłsudski w tych Łapach mieszkał i był, bo w myślach, mowach i rozkazach bardzo precyzyjnie Piłsudski opisuje powstanie styczniowe w okolicach Łap. No skąd marszałek Polski miał taką wiedzę? No to przecież oczywiste, że musiał ją zdobyć od mieszkańców, bo tam po prostu się tym interesował. I Sikorskiego Zameczka opisuje wypad z Łap na Suraż, na kolej, napaść i demontowanie torów itd., itd.
Myślę, że to jest ten trop, że fascynacja Piłsudskim po sąsiedzku i potem jak to życie w Galicji się organizowało niepodległościowe, on mógł pójść na każdą inną politechnikę, mógł do Petersburga pojechać, bo to było też bardzo dobry ośrodek naukowy. Ale Galicja, bo tam Piłsudski we Lwowie już wtedy działał. Jeszcze jest postaci kilkanaście z epopei legionowej kompletnie nieopisanych, tak jak ci przytoczeni przeze mnie dwaj jego koledzy ze szkoły w Białymstoku, kapitan Sław Zwierzyński i porucznik Aleksy Montenering. To są dwaj wybitni legioniści, którzy polegli pod Kostiuchnówką i tam spoczywają. W 1916 roku polegli. Teczki personalne w Centralnym Archiwum Wojskowym w Warszawie są. Widziałem na własne oczy, ale nie miałem czasu, żeby przejrzeć. Ja interesowałem kolegów z Muzeum Wojska, żeby się za to wzięli. No i aż się prosi, żeby po ponad 100 latach ktoś im pamięć przywrócił.
Szanowni Państwo, czas naszego spotkania dobiega końca, więc Marcinie, takie ostatnie pytanie o Twoje kolejne plany literackie.
Pomysłów i materiałów to ja mam tyle, że życia mego nie starczy.
Ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dodam tylko jeszcze, że książka Zaufany sztabowiec Piłsudskiego, wydana przez Książnicę Podlaską, jest nie tylko do wypożyczenia, ale również do nabycia. Należy się skontaktować z działem promocji i wydawnictw Książnicy. Zapraszamy serdecznie. A za dzisiejsze spotkanie bardzo serdecznie dziękujemy. Marcin Tomkiel.